Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wyznaczył Pan jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą. To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że Pan Bóg zawsze przed sobą wysyła człowieka. Kiedy pytamy Boga, dlaczego mi się nie objawiasz? Dlaczego nie widzę Ciebie w swoim życiu? Dlaczego nie działasz? Dlaczego nie ratujesz mnie? To pamiętaj, że Pan Bóg przed sobą zawsze wysłał człowieka. I być może te, ci ludzie, którzy właśnie Cię otaczają, ci, których dzisiaj spotkałeś, ci, którzy są najbliżej Ciebie, to są właśnie ci wysłani przez Boga. Być może właśnie dzisiaj Bóg wysłał przed sobą dwóch ludzi, żeby Tobie pomogli. I że oni są jak dwie ręce Boga, opiekuńcze, troskliwe, ojcowskie. I nie da się kochać Boga, jak się odrzuca przyjaźń i pomoc człowieka. Do zobaczenia jutro.